Kurwa, nie mam czym popić, ja <laughs> zapomniałem, że nie mam czym popić. Dzień dobry, czaty. Brałem sobie krzem organiczny z ekstraktów z pędów bambusa, 200 mg naturalnej krzemionki. To podobno pomaga na cringe. Informacja z własnych źródeł, źródło zaufaj mi. Dzień dobry was wszystkich, witam was bardzo serdecznie w Gabor ogląda TikTok, komentary TikToka. Drugie takie, nie wiem, jak to się przyjmie, poprzednie było średnio, przyznam się, myślałem, że lepiej pójdzie, więc zobaczymy, jak to się przyjmie. Będę się starać brać ciekawsze TikToki. Ostatnio skończyłem bodajże na tym miejscu, więc sprawdzimy, co gościu prawdę mówiąc zrobi i co ludzie tutaj zrobią, bo niektóre TikToki są fajne, też prawdę mówiąc nie zmieniły się od poprzedniego momentu niektóre TikToki. Mam nadzieję, że RG to jakoś ładnie przytnie. Jeszcze zapraszam do RG'ego na Instagrama i na jego kanał na YouTube, a do mnie łapkę w górę i subskrypcję. Już nie będę miał wiązanki mówić, bo pewnie uznacie Discordy, etc.
Come back, but I go for them, that's why I'm touring. Paving my way, take me away, oh, keeping me safe, some kind of things.
Śmieszne to było, bo uważam, że <laughs> to funy trochę jakby ja śmiechłem. <laughs> Jeszcze tutaj ludzie piszą, że your game has been changed to survival.
Доктор, гуманоидное существо ростом примерно 190 сантиметров.
A, on tłumaczy, czym jest. A, czym jest SCP-069. Spoko, to jest animowane, ale jakby no nie tego szukam. Nie wiem, po jakim języku tu jest. Glutek. Glutek lubi słodycze, tam były Pringlesy. I no, doktor notuje to, że on lubi słodycze. I zanotował. I co teraz się stanie? I Glutek, naukowiec się zdziwił, bo Glutek do niego przyszedł. Co? Jezu święty, dobra. Wsiąknął go! Czemu Glutek, czemu wsiąknąłeś naukowca? Chłopca przychodzi pod drzwiami. O nie, 682. Ale się wkurzył, chyba go nie lubi. <laughs> Co, czy był dźwięk z Minecrafta? On się zdziwił. Jaki potężniak! A on chce go... Co? O nie, ty go chcesz przytulać po prostu, a ten tego nie lubi. Hejfuny. Ale upojał go. Wow. <laughs> Ci zmęczeni wielcy, czemu tak się stało? <laughs> Łapka w górę. <laughs> Okej, funy. Jakby Glutek jest super SCP-kiem. Kto nie lubi SCP Glutka? Znaczy łaskotkowego potwora. Niech pierwszy rzuci kamieniem. Uważam, że nikt w tym momencie nie rzucił kamieniem, bo to jest jeden z lepszych, fajniejszych i słodziacznych SCP-ków. SCP-053, nie kojarzę SCP-053. Powinienem go kojarzyć, czy nie? Ale styl rysowania jest tak sam. Może Among Us.
Co jest? Czekaj, czy ten SCP tak działał, że... Ja chyba go kojarzę jednak, że jak się prezenty daje, to umierają. Chyba. O, konfrontacja z 682. A ten też się boi. Oboje się boją. Nie, ten chyba ma walone jajce totalnie. A dzieciak myśli, że to jest dobry SCP. <laughs> I zrobi sobie z niego swoją zabawkę. <laughs> Okej, spoko, jakby... To też jest fajny sposób tak to przedstawić. Plus kreska jest dosyć taka przyjemna. Widać, że to jest ładne. Okay.
Good morning.
Cześć.
Hey, SB, how you
Cześć, mam lepszą kartę. W sumie mam gorszą. Dzień dobry, w sumie fajny outfit, ale jak chcesz mi kolejną rzecz tłumaczyć z SCP, to ja podziękuję. Okej. Fajne, fajne przebranie SCP-1678-A na ulicach Londynu. Bardzo fajny outfit, plus rap. Chciałbym w takim mieć sesję zdjęciową. Bardzo mi się podoba.
작가가 터널로 찾아가 용기
Twój stary na wakacjach.
있게 이렇게 수색을 했는데 결국 그는 돌아올 수 없었다고 해요. 그의 시체는 브릿지홈의
Ale serio? Coś takiego robi 115 tysięcy serduszek? Gościu jest na green screenie, czyta coś jasnie z kartki, nawet nie patrzy się w kamerę i w tle daje sobie fotki, jakby też tak chce.
О, Барсик. Барсик.
Barszczyk?
Барсик.
Czym jest barszczyk po rusku?
Барсик.
Czym jest barszcz?
Барсик.
O co z tym chodzi? Halo, czy ktoś umie w rosyjski, ukraiński albo coś związanego z tymi językami i wie, co to znaczy?
Хороший кот. О, Барсик.
Znaczy ja wiem, czym jest barszcz, ale czym jest barszczyk?
Nice.
No właśnie, o to było, barszczyk.
О, Барсик.
I to tyle?
О,
Czemu ktoś wrzucił tego samego TikToka, tylko z jakimś podpisem i dwoma emotkami temu? Siren Head! O, kolejny odcinek jeżdżenia przez tego typa. <laughs> Siren Head nie jest SCP, wyjaśniał. On się dziwnie w bok poruszył, fake. Rok 2020 nie może być gorszy. Ej, kupię miniguna i... Poczekaj, ja kupię miniguna, o, zabiję go, bo Kander Katz da mi miecz. Czytanie komentarzów na TikToku. To jest ten content, na który czekaliśmy. Ten ci widzę koopa robią. Ty. Nie! Przestań.
O nie, ale to jest licencja, nie mogę tego Bardziej weź to jakoś wypikaj, tak nie wiem.
Puszczać, błagam. Weź tam nałóż jakiś filtr, żeby nie było. Znam tą piosenkę i nie można puszczać w internecie. Nie wiem, czy to można puszczać. Dobra, RJ, ja nic nie będę mówił. Wycisz to po prostu.
Nie wiem, co to znaczy. Dobra, używam filtra Google. Uwaga, czaciki, mam swój telefon. Przytrzymuję środkowy przycisk. O, zaciął mi się. Nie mogę go używać. Dobra, to nie będzie filtra Google, zaciął mi się telefon. Nie wiem, co to znaczy, nie wiem, co to ma związanego z SCP. Nie wiem, co to znaczy, jakby. Nie. <laughs> No co mam powiedzieć? No ruscy, no.
No, it's been by my side from the moment I packed it to the moment you brought me in here. You're absolutely
Co to ma związanego z SCP? Jakby ja na przykład wstawiałem coś na Instagrama, na moje drugie konto memowe, polecam memole, polecam cieplutko wbić. Też daję jakieś dziwne, nie wiem, może hasztagi na tym Instagramie, typu, nie wiem, ostatnio dałem mema z Gothica, wyślę to RG'emu, tutaj on go wstawi i do niego dodam na przykład hashtag książka albo hashtag alchemia. Jestem ciekaw, czy oni robią podobnie, przez co to się tak psuje, że dają hashtag SCP. Pytanie, co to jest związanego z SCP? Że MTF, czy co? Siema. A, że tego już znaliśmy. O, SL!
Они печеньку завалили.
Jest SL. Jest POG. On śpiewa jakąś kolejną piosenkę.
Там тупик.
Jest jaszczurka. Nie gadajcie, że za ten cover dostanę copyrighta.
Они печеньку завалили.
Super gościu śpiewa w weselu i ludzie to wstawiają na TikToka. Błagam, aż mu pośpiewaj mi trochę na nagrywkach z SL-a, też to wrzucę.
Oh, please don't go. Bunny, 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 you're so funny with your twitching nose.
To jest jak dźwięk ze starych kreskówek.
Bunny, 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 you're so funny.
Cześć, kimkolwiek jesteś w plastikowych butach.
Oh, please don't go.
Fake POV.
Bunny, bunny.
You are taunting your little girl, but fail to realize she's not home alone. Co? O co w tym chodzi? Coraz bardziej głupieje. Billy FX, przestań wstawiać tych Siren Headów gdzieś w tle. Błagam cię, przestań. RG, czy jesteś w stanie gdzieś tu za mną dać jakiś krajobraz i gdzieś w tle wstawić na przykład Siren Heada? Też chcę mieć 89 tysięcy lajków, też to chcę. Jak to się robi? A, nie rozumiem TikToka. Czemu to jest takie dziwne? Co to jest?
SCP-173 статуя, привезенная в зону.
No i kolejny tłumaczy, czym jest 173. To może będzie funny.
Ej, to jest akurat spoko, fajne, to mi się podoba, okej. Tu plus rep za to, to jest fajne. <laughs> Co tam dalej mamy, byku?
Это существо изготовлено из бетона и арматуры, но несмотря на это он одушевлен и крайне враждебен. Объект не может двигаться, пока находится в зоне видимости жертвы. Однако, когда жертва отворачивается, объект нападает и ломает шею в области черепа. Кто такая скульптура? Это существо изготовлено
A, on tłumaczy znowu, czym jest ten. Dobra, czaty, to było na tyle. Połowę z tych TikToków nie zrozumiałem, nie mam pojęcia, jak to RG zmontuje. Mi totalnie łeb od tego wybuchł, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Widzimy się w kolejnych i <laughs> ja naprawdę mam dość. Zostawcie łapkę w górę, komentarz, udostępnienie, dzwoneczek, subskrypcja oraz wbicie na grupę na Facebooku, fanpage, Instagram, kanał na Twitch oraz serwer Discord. Dodatkowo na grupę, może na grupę na Instagram RG'ego oraz na jego kanał. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Wyszło równo prawie 30 minut surówki, więc co to RG wyciągnie z tego? Cześć.
Am I looking like this? Tell me, am I looking like this? No, not at all. You can control. You think I'm showy, but I'm not at all. Am I looking like